Lil Sheep Enterlegen Butterman.
One, two, three and to the flow. Jestem Kuba Bambo i znowu robię show. Nie mam planów na życie, ale wiem, że nie skończy się piciem. Michał, daj to głośniej, bo wbijam się na bicie. Karierę sobie zrobię w pokoju od Michała. Nie zarobię wiele, ale może większy będę od mini Majka. Ułożę sobie życie i będzie jak bajka. Nagram jeszcze dwa albumy i kupię sobie nowe buty. I nie wyląduję zakuty w kajdankach. Napierdalam dzień i noc z tekstem, żeby w przyszłości kupić sobie za te piosenki dom. Chociaż wiem, że może nie wyjść mi to, to i tak sprawia mi to wielką radość. Ubaw po pachy, kiedy przyjeżdża Bambo. Ubaw po pachy, kiedy śpiewamy to. Ubaw po pachy, bo rozpierdolimy flow. Ubaw po pachy, no bo zabroni nam kto? Ubaw po pachy, kiedy przyjeżdża Bambo. Ubaw po pachy, kiedy śpiewamy to. Ubaw po pachy, bo rozpierdolimy flow. Ubaw po pachy, no bo zabroni nam kto? Minęło pół roku, chociaż odczuwałem jak 2 lata odejście mojego zioma, którym miałem zrobić rapa. I może zrobię, ale najpierw muszę pomyśleć, jak na to wszystko zarobię. Wiem, że nie dorównam legendom takim jak Tupac, Snoop Dogg albo Dr. Dre, ale to, że nie dorównam, nie znaczy, że nie stanę się jednym z nich. Wystarczy tylko, że się wymęczę i znajdę swój styl. Niedawno podeszła do mnie jakaś 13-latka. Zapytała się mnie, czy to ja nagrywam śmieszne filmiki na Omegle. Nie, bo ja jestem raperem, a nie jakimś tanim youtuberem. Robili ze mną memy, ale kto tu teraz jest frajerem? Może kiedyś byłem, bo nagrałem chujową nutę z Grześkiem. Ubaw po pachy, kiedy przyjeżdża Bambo. Ubaw po pachy, kiedy śpiewamy to. Ubaw po pachy, bo rozpierdolimy flow. Ubaw po pachy, no bo zabroni nam kto? Ubaw po pachy, kiedy przyjeżdża Bambo. Ubaw po pachy, kiedy śpiewamy to. Ubaw po pachy, bo rozpierdolimy flow. Ubaw po pachy, no bo zabroni nam kto? Ubaw po pachy, kiedy przyjeżdża Bambo. Ubaw po pachy, kiedy śpiewamy to. Ubaw po pachy, bo rozpierdolimy flow. Ubaw po pachy, no bo zabroni nam kto? Słyszysz samego siebie.
No.
Ale faza. Skąd Bambo? Nigger.